Głowa i to bardzo. I my o bólu głowy, jego różnych rodzajach będziemy w tej chwili z doktor Katarzyną Toruńską, neurologiem, rozmawiać. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani doktor, to zaczynamy od bólu ostrego, pulsującego, zwykle obejmującego połowę głowy.
No, y, zwykle taki ból kojarzony jest z migreną. E, migrena jest bólem napadowym, powtarzającym się, e, trwającym od kilku do kilkudziesięciu godzin, o bardzo różnych, tak, o bardzo różnych objawach.
Bardzo długo.
Może być migrena z aurą, czyli z takimi objawami neurologicznymi przepowiadającymi jakby wystąpienie bólu głowy, ale częściej niestety jest migrena bez aury.
Mhm.
Czyli pacjent po prostu nie jest w stanie przewidzieć, że wystąpi ten ból głowy, a jest naprawdę bardzo uciążliwy.
Jak sobie z nim radzić?
E, migrena powinna być leczona neurologicznie. E, zawsze, kiedy pacjenta niepokoi ból głowy, powinien jednak udać się do specjalisty. Istnieją bardzo różne leki. E, oprócz tych typowych przeciwzapalnych, przeciwbólowych, które możemy sobie kupić w aptece bez recepty, są specjalistyczne leki przeciwmigrenowe, które dość dobrze działają w migrenach.
Mhm. Czyli albo do neurologa po prostu.
Do neurologa.
W pierwszej kolejności.
Mhm.
Kolejna sprawa. Dokuczliwy ból potylicy, zwykle atakując nad ranem.
E, takie bóle często miewają chorzy z nadciśnieniem e, tętniczym. Niekiedy zdarza się tak, że pacjent w ogóle nie wie, że ma podwyższone ciśnienie tętnicze, nie mierzy i dopiero kiedy zgłasza się do lekarza pierwszego kontaktu i mierzy ciśnienie, okazuje się, że to ciśnienie jest zbyt wysokie, a te bóle są jego wynikiem.
Mhm. Czyli to może być niebezpieczny ból.
Także lekarz pierwszego kontaktu, tak, bądź kardiolog.
Mhm.
Ja, zdarza mi się czuć tutaj bardzo mocny ból głowy, a mam bardzo niskie ciśnienie.
Mhm.
Ponoć. Czy ciśnienie tętnicze ma cokolwiek wspólnego z tym niskim ciśnieniem, czy to w ogóle...
Może występować ból głowy przy zbyt niskim ciśnieniu również.
A jednak.
Tak.
To, tak, tak masz jak ja. Tak, jak, a, a nagły ból okolicy oka.
Nagły ból okolicy oka to jest ból klasterowy, inaczej jest to nazywany zespołem Hortona. Niestety znacznie częściej u mężczyzn.
Mhm.
E, towarzyszy mu łzawienie, ból oka, zaczerwienienie twarzy po tej stronie i katar. Są to bóle, które mogą powtarzać się i mijać tego samego dnia nawet kilkanaście razy.
Mhm.
Tutaj też radziłabym się udać do neurologa, e, dlatego że leczenie jest no, wysoce specjalistyczne. E, najczęściej pomaga, daje ulgę, dają ulgę sterydy podawane bądź czysty tlen.
Mhm.